Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja.
Przedwieczne Słońce Boże niepojęty, który swym blaskiem napełniasz stworzenia, najwyższe światło ludzkiego umysłu, Ciebie wielbimy z pokorną miłością. Zapalasz boskim ogniem swego ducha żywe pochodnie natchnionej mądrości, by oświecały dla wszystkich pokoleń ścieżki wiodące do zdrojów zbawienia. Przez swoje sługi dzięki Twojej łasce dajesz nam poznać, co sam objawiłeś i to, co człowiek swą myślą ogarnia, kiedy się zbliża do Ciebie Wszechmocny. Sławimy dzisiaj męża wielkiej cnoty, który dostąpił świętych obcowania i dzieli z nimi radosną nagrodę za to, że głosił naukę bez skazy. Niech on nam wskaże drogę Twojej prawdy, byśmy umieli podążać ku Tobie i mogli Ciebie wychwalać na wieki. Ojcze najlepszy z Twym Synem i Duchem. Amen. Pan da zwycięstwo swemu pomazańcowi. Niech Pan cię wysłucha w dniu utrapienia.
Niech Ciebie chroni imię Boga Jakuba.
Niech Tobie ześle pomoc ze świątyni i niech Cię wspiera ze Syjonu.
Niech pamięta o wszystkich Twoich ofiarach i niech mu będzie miłe Twe całopalenie.
Niech Ci udzieli, czego w sercu pragniesz, i każdy Twój zamysł wypełni.
Będziemy się cieszyć z Twego ocalenia i w imię naszego Boga podniesiemy sztandary. Niech Pan spełni wszystkie Twoje prośby.
Wiem teraz, że Pan wybawi swego pomazańca. Odpowiada mu ze świętych swych niebios, zbawczymi czynami swojej prawicy.
Jedni ufają rydwanom, inni zaś koniom, a naszą siłą jest imię Boga naszego Pana.
Tamci zachwiali się i upadli, a my stoimy i trwamy.
Panie, ocal króla, a nas wysłuchaj w dniu, w którym Cię wzywamy.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pan da zwycięstwo
swemu pomazańcowi. Będziemy śpiewać, Panie, i sławić moc Twoją. Panie, król się weseli z Twojej potęgi i z Twej pomocy tak bardzo się cieszy.
Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błaganiom warg jego.
Bo pomyślne błogosławieństwo wcześniej nań zesłałeś Szczero złotą koronę włożyłeś mu na głowę.
Prosił Ciebie o życie. Ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki i na zawsze.
Wielka jest jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś go dostojeństwem i blaskiem.
Gdyż błogosławieństwem uczyniłeś go na wieki. Napełniłeś go radością Twojej obecności.
Król bowiem w Panu pokłada nadzieję i nie zachwieje się z łaski Najwyższego.
Powstań, Panie, w swojej potędze. Będziemy śpiewać i sławić moc Twoją.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Będziemy śpiewać, Panie, i sławić moc Twoją. Uczyniłeś nas, Panie, królestwem i kapłanami dla naszego Boga. Godzien jesteś, Panie i nasz Boże, otrzymać cześć, moc i chwałę.
Bo Ty stworzyłeś wszystko, a dzięki Twej woli istniało i zostało stworzone.
Godzien jesteś wziąć księgę i otworzyć jej pieczęcie.
Bo zostałeś zabity i nabyłeś Bogu krwią swoją ludzi z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu.
I uczyniłeś ich królestwem i kapłanami dla naszego Boga. I będą panować na ziemi.
Godzien jest baranek zabity wziąć potęgę, moc, mądrość i bogactwo, cześć, chwałę i błogosławieństwo.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Uczyniłeś nas, Panie, królestwem i kapłanami dla naszego Boga.
Mądrość zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój.
Bóg otworzył jego usta w pośrodku Kościoła.
Bóg otworzył jego usta pośrodku Kościoła.
Napełnił go duchem wiedzy i mądrości.
Pośrodku Kościoła.
Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu.
Bóg otworzył jego usta pośrodku Kościoła.
Święty Alfonsie Mario, znakomity nauczycielu wiary, światło Kościoła, miłośniku Bożego prawa, módl się za nami do Jezusa Chrystusa. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim.
Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte.
Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie Nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich.
Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Święty Alfonsie Mario, znakomity nauczycielu wiary, światło Kościoła, miłośniku Bożego prawa, módl się za nami do Jezusa Chrystusa.
Chrystus został ustanowiony najwyższym kapłanem dla ludzi w tym, co należy do Boga. Uwielbiajmy Go i zanośmy do Niego pokorne błagania.
Zachowaj lud swój, o Panie.
Panie, Ty wsławiłeś swój Kościół przez świętych i godnych podziwu pasterzy. Spraw, aby chrześcijanie mogli się zawsze chlubić ich świętością.
Zachowaj lud swój, o Panie.
Panie, Ty odpuszczałeś grzechy ludu, gdy święci pasterze jak Mojżesz modlili się do Ciebie. Przez ich wstawiennictwo nieustannie oczyszczaj i uświęcaj swój Kościół.
Zachowaj lud swój, o Panie.
Panie, Ty wybrałeś świętych pasterzy spośród braci i zesłałeś na nich Twojego Ducha. Napełnij Duchem Świętym wszystkich pasterzy swego ludu.
Zachowaj lud swój, o Panie.
Panie, Ty sam jesteś wiecznym dziedzictwem świętych pasterzy. Spraw, aby żaden człowiek, krwią Twoją odkupiony, nie pozostawał z dala od Ciebie.
Zachowaj lud swój, o Panie.
Panie, Ty przez pasterzy Kościoła dajesz swym owcom życie wieczne, aby nikt ich nie wyrwał z Twej ręki. Wybaw zmarłych, za których oddałeś swoje życie.
Zachowaj lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, Ty nieustannie dajesz swojemu Kościołowi nowe przykłady życia chrześcijańskiego. Spraw, abyśmy naśladowali świętego Alfonsa Marię w apostolskiej gorliwości i razem z nim osiągnęli nagrodę w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.